Cześć wszystkim, witam Was Wasza agentka na Wyspie. Dziś zabieram Was na granicę Krakowa i Skawiny, gdzie znajduje się nowa inwestycja Prestige 2 w otoczeniu zieleni, co zresztą zaraz zobaczycie. To właśnie tutaj znajduje się świeżo wykończone, wielopoziomowe mieszkanie, idealne dla klientów, którzy szukają jasnego, nowoczesnego wnętrza z wyjściem na niezależny taras. Na pierwszym piętrze znajduje się klimatyzowany salon z bardzo wygodną sofą i miejscem do wypoczynku, z wyjściem na balkon od strony południowo-zachodniej. Salon połączony jest z funkcjonalną kuchnią z nowoczesną zabudową, która posiada bardzo dużo szafek do przechowywania, a dodatkowo na piętrze znajdują się jeszcze dwie niezależne sypialnie, które doskonale sprawdzą się jako pokój dla dzieci lub gabinet. Zaraz obok mamy jedną z dwóch łazienek z wanną. W całym mieszkaniu zrezygnowano z kaloryferów na rzecz ogrzewania podłogowego. Na drugim piętrze znajduje się pokój rekreacyjny z biokominkiem oraz jednym z trzech telewizorów, a także główna sypialnia z prywatną łazienką, która utrzymana jest w tej samej kolorystyce. Z obu pokoi prowadzi wyjście na największy atut tego mieszkania, czyli duży, niespełna 25-metrowy taras, gwarantujący niezapomniane zachody słońca. Całość oferty uzupełniają dwa przynależne miejsca parkingowe. Mieszkanie znajduje się w skrajnym szeregu od strony terenów zielonych, dlatego niewątpliwie może się poszczycić najlepszym widokiem z całej inwestycji. Zapraszam do kontaktu.